Witajcie, techniczna strona siatkówki. Dzisiaj Kuba Kochanowski. Kuba, w rękach trzymamy but, który może nie dosłownie ten konkretnie wybrałeś, bo wybrałeś w innej kolorystyce, z tego co się orientuję.
Tak jest.
No ale wybrałeś ten model adidas Harden Vol 3. Pytanie jest proste. Dlaczego?
Dlaczego? Z dwóch głównych powodów. To, co powiedziałeś o kolorystyce, ta biała wersja bardzo mi podpasowała od razu, jak zobaczyłem, to mówię, kurde, to jest but, w którym bardzo chciałbym grać. Okazało się, że jest mój rozmiar, więc się nawet nie zastanawiałem chwili. A po drugie, słyszałem bardzo dobre opinie na temat wygody tego buta i faktycznie jak je dostałem, ubrałem, nie zawiodłem się, bardzo wygodne buty. Jak są wygodne i ładne, to czego chcieć więcej.
Zwracasz uwagę na wysokość cholewki, jak bierzesz but do ręki, w sensie no, zaczynasz już go mierzyć, zakładasz go na stopę, czy w kontekście ochrony twoich stawów skokowych ma to duże znaczenie, czy raczej zależy, jak but się układa na nodze?
Bardziej zależy, jak się but układa na nodze, bo oprócz tego, że but musi być wygodny, to często siatkarze grają jeszcze w stabilizatorach na kostki. Ja ich używam także, jeśli chodzi o samo zmieszczenie kostki w bucie, to nie ma większego znaczenia, bo mi tą kostkę w razie prewencji przed kontuzją przytrzyma ten stabilizator, więc mi wygoda jest jakby najważniejsza.
Mhm. Zmieszczenie. Mhm. Mhm. Prewencja, trudny wyraz, zapamiętajcie sobie. Prewencja kontuzji. Tejpujesz się, czy w samych stabilizatorach grasz?
Same stabilizatory.
W samych stabilizatorach. No różne są, że tak powiem, różnie ludzie mają. Niektórzy lubią tylko w tejpach, niektórzy tylko w stabilizatorach.
Tak jest.
Ty masz tak. No i rzeczywiście, jak jest stabilizator, to ten stabilizator gdzieś musi, że tak powiem, uciec. Mamy boost. Ten boost ma za zadanie być taką sprężystą powierzchnią, która wzbije cię jeszcze wyżej. Ale ja chcę zagadać o inną rzecz. No bo wiadomo, że ty tak czy siak wysoko skaczesz, ale jak jest z lądowaniem na buście, czy rzeczywiście ta wygoda jest odczuwalna?
Tak, zdecydowanie. I fajny jest ten system, bo często jest tak, że w takich trochę twardszych butach to wbrew pozorom bardzo czuć w plecach, jeżeli się poskacze w takich twardszych, mniej wygodnych butach, jeszcze na jakiejś gorszej sali typu z troszeczkę bardziej twardym parkietem, to faktycznie często od razu się plecy odzywają i mogą jakby może coś tam się zapalić, coś tam może poboleć, a ten boost w Adidasach akurat jest na tyle fajnym systemem, fajnym, miękkim, że takie rzeczy się nie zdarzają po prostu, przynajmniej mi osobiście.
Mhm. No to trzymamy kciuki za to, żeby wyskoki były wysokie, lądowania miękkie, a mecze jak najczęściej zwycięskie. Wszystkiego dobrego, Kuba. No i do zobaczenia na boisku.
Do zobaczenia, dzięki.